Fuck! Aż co zrobił?
Chyba zaczyna, zaczęliśmy live'a.
<laughs> Cześć. And welcome to Rockaway.
Adam, zrobisz intro?
Eee, hej!
Hej!
I witamy w Wrongwayu.
<laughs> W dzisiejszym odcinku
Witamy aż jedną osobę. Halo, halo, jest kto?
Witaj osobo.
trzy osoby witają jedną osobę. Witamy, witamy.
Może to ty, Damaris?
Może to ja? Nie, ja nie oglądam.
No dalej, dalej. Cześć wujek, Iwan.
Dalej, dalej ręko gadżeta.
O, dziesięć nagle jest. Z jednej na dziesięć.
Siema wujek. Siema elo, elo, hej.
Jesteśmy właśnie na stacji ładowania i postanowiłem zrobić krótkiego live'a. Akurat Adam nas odwiedził i zrobimy krótkiego live'a z ładowania. O, cześć Krzysztof. I za chwilę kończymy. <laughs> Także yy, bądźcie z nami.
<laughs> Za chwilę kończymy. <laughs> Witajcie, za chwilę kończymy. <laughs>
Pokażę wam trochę, co tutaj się właśnie dzieje. Jesteśmy w Peugeocie E dwieście osiem. Yy, mamy ponad pięćdziesiąt procent baterii. Jesteśmy na stacji ładowania. Powiedziałem coś śmiesznego.
Nie. Nie, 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 spoko.
Adam ma coś ciekawego w bagażniku, co za chwilę wam pokażę, ale najpierw pokażę wam samochód. A Adam, ciebie zapraszam też na zewnątrz.
Oczywiście. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dołączę.
Tak wygląda samochód. Tak wygląda Adam.
Ah oui, oui, la voiture française. Ah, le Peugeot.
Może coś po niemiecku opowiesz?
Ah non, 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 c'est Peugeot, la baguette.
Po francusku.
Oh, le E deux cent huit. Ah.
<laughs> Oui, oui.
Ja nie wychodzę, mi jest za zimno.
Jak ci, Damaris, podoba samochód? Już zrobiliśmy nim chyba z tysiąc kilometrów. Jak ci się podoba?
No, może być. Bardzo mi się podoba.
Samochód, przypominam, że dostaliśmy od naszego widza Kacpra z Zielonej Góry. Także jeszcze raz dziękuję, Kacper, tutaj oficjalnie za użyczenie nam tego samochodu. Jest naprawdę niesamowity, ale wszystkie, teraz mówię w superlatywach, ale wszystkie wady poznacie na filmach, bo jest ich trochę. Dobra, otwieraj, Adam.
Ah oui, oui. Oh non.
Nasz, na, na, nasz statysta.
Ah oui. Ah oui. Tutaj za jednym.
Adam przyjechał dzisiaj na takim monocyklu malutkim, który jest naprawdę bardzo mały i bardzo lekki. Daj na chwilę.
Czekaj, tylko wyłączę go. Proszę bardzo.
Zobaczcie, jakie leciutkie.
dziesięć kilo.
Już na ten, to wiesz, na łapę można wyciskać.
No.
Co można robić na ładowarce?
<laughs>
No i takie małe cudeńko, które kosztuje... Adam?
Wiesz co, jeszcze cena nie jest oficjalna, bo różne są opcje, one tak między trzy i pół, cztery i pół może kosztuje.
Okej. Co tak, jesteśmy na live, to chyba spróbuję, co?
Zależy gdzie. No dobra, no. Tylko ma, zobacz, ma bardzo szerokie koło, trzy cale, więc na takiej kostce będziecie w każdą stronę zrzucać, no ale będzie śmiesznie.
I właśnie pytałem... Mhm. Tak?
No. <laughs> Czekaj, włączę ci go tylko.
To właśnie to jest tak z kółkami, że...
Uwaga, włączyłeś już, nie, nie, nie noś go wtedy, bo zacznie się, właśnie to się zacznie.
Okej. Okay. Co mam zrobić?
<laughs> Trzymaj. I teraz puść. No. I
Z kółkami jest tak, że im mniejsze kółko i szersza opona, tym trudniej jeździć.
ta jest.
O jest.
<laughs> I musisz od razu wskoczyć właśnie.
A, a nie mogę się ten?
No znaczy możesz, możesz. I go, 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 go. Go, go, go. I on jest dziwny bardzo.
Nie, tak nie.
<laughs> No, zaraz przestanie.
Faktycznie jest trudno.
Albo i nie. Nogi.
Palimy gumę.
<laughs> Palimy go.
Nie będę tego robił, bo już raz się na tym właśnie przewróciłem. To się zestresowałem <laughs> znowu.
No bo to, to jest bardzo, wiesz, niepozorne kółko.
Naprawdę jest ciężko opanować i szczególnie dlatego pewnie, że jest nisko i normalnie to tak jakby do kolan bardziej ci dochodzi.
Tak. W sensie, jak, jak już chwilę popróbujesz, to jest mega, ale na początku jest tak właśnie bardzo dziwnie. No i zobacz, promień skrętu.
No, mega jest. Najlepsze jest to, że to jest małe i można wrzucić takich dziesięć do bagażnika i jechać.
To jest
A przewieziesz, zobaczymy, czy siedemdziesiąt jeden osób może jechać na jednym monocyklu?
siedemdziesiąt jeden osób?
Tak.
A, już trzymam.
<laughs> siedemdziesiąt dwie osoby.
<laughs> Okej. siedemdziesiąt dwie osoby trzymam. O, trochę lżej się zrobiłeś. O nie, siedemdziesiąt cztery, już za ciężko, czekaj.
Chodźcie.
<laughs> Tutaj cinematic shot. Cinematic Daniel.
Oui, oui. Jaka jest pre... Serio? <laughs> Damaris mi właśnie pokazała, że ta miniaturka się załadowała, a ja to dla jaj sobie zrobiłem.
Dlatego tyle ludzi weszło.
Dlatego tyle ludzi weszło.
Zrobiłem sobie dla jaj zdjęcie, bo zawsze jak się rozpoczyna live'a na YouTube, to się robi automatycznie zdjęcia, a później można załadować swoje. Ja zrobiłem sobie takie głupie zdjęcie i potem załadowałem swoje, ale się załadowało to pierwsze. Więc wybaczcie za, za ten, za to zdjęcie. Co to za model? Chcę go do Ionika.
Adam, powiesz, yy, Michał pyta, co to za model jeszcze raz, tego kółeczka.
Gotway M ten trzy. Wers w Polsce chyba jest w E U C Service kropka com.
On jest już w Polsce na sprzedaż?
Tam można sobie go kupić.
Albo wejdź do Adama na kanał Wrongway i Adam tam pewnie o tym powie.
Tak. Tam też jest recenzja tego, już wcześniej robiłem. Jest w paru opcjach. Jest trzysta dwadzieścia pięć watogodzin, czterysta dwadzieścia i pięćset dwanaście watogodzin i to jest właśnie ten. Czyli bateria jest większa niż w Xiaomi M trzydzieści pięć Pro.
O, to spoko. Ktoś napisał, daj Danielowi ochraniacza.
A, <laughs> tak, racja. <laughs> Dobry pomysł.
V-Max i zasięg?
V-Max, tak, dzisiaj jechałem trzydzieści pięć, a może nawet do czterdziestu dociągnie, tylko to wtedy trzeba się przygotować na to i musi być full baterii. Zasięg, no dzisiaj przejechałem teraz tak, dwadzieścia pięć kilometrów, trzydzieści jest do zrobienia.
Okej. Ładujemy się teraz na Wilanowskiej w Warszawie. O, Krzysztof, pozdrawiamy Zieloną Górę. Okej. To co, kończymy ładowanie. Tutaj pan czeka, żeby już się też podładować, więc odłączymy. Adam, w tym czasie możesz chować już kółko.
Okej. A, z tej strony. Już lecimy.
Już, już odpinamy. Naładowaliśmy dwadzieścia dwa kilowatogodziny. Do widzenia.
Nie.
Okej, jesteśmy. Z czego śmiejesz z miniaturki? <laughs>
Naprawdę miniaturka roku, Daniel.
Udała się.
Czekaj, ja ci wyostrzę.
Dobra, pierwszy raz taką miniaturkę zrobiłem. Więc tak wygląda Peugeot w środku i to, co jest charakterystyczne w nim, to jest to, że kierownica jest tutaj płaska na górze i widzimy tutaj ekran nad kierownicą, a nie w tej dziurze. Ściszysz, bo mamy pogłos?
Tak, już włączyłam właśnie.
E, więc to jest, to jest zabawne w tym samochodzie. No.
Udostępniam to na Instagram. Wygrałeś tą miniaturką, muszę to opublikować, nie ma bata.
Zatrzymać ci z tyłu, jak jedziesz?
Możesz podtrzymać, no.
Dobra.
Chcecie coś zobaczyć w tym samochodzie? Bo za chwilę generalnie kończymy. <laughs> Takiego szybkiego live'ika. Kto widział film z samoładującą się hybrydą, to e, samoładującą się hybrydą pewnej marki? <laughs> Już prawie powiedziałem.
Fajna perspektywa stąd jest, tak jak jedziecie, no.
Tak? O. No to wbijajcie na Patronite'a, jak będzie y, dwa tysiące złotych na Patronite, to zatrudniam Adama jako statyw na tylne, na tylne siedzenie.
Pasażera. <laughs> Nawet cię w lusterku widać stąd, no.
Tak? Jakieś komentarze są?
No właśnie patrzę, ale nie widzę, więc jeżeli ktoś ma komentarze, to śmiało. Adam widzi. Nie tylko jest statywem, ale też i, nie wiem, lektorem?
Czy ta, tym lektorem, no?
No. Może nawet sotkę, ja nie widzę.
Ekran jest bardzo trudny w obsłudze y, i to wszystko jest mało intuicyjne i ciężko jest to ogarnąć tak na pierwszy, na pierwszy raz. Ja pomimo tego, że przejechałem tym samochodem już trochę kilometrów, to nadal mam z tym problem, żeby szybko się tutaj po tym poruszać. I zarówno po tym menu na wyświetlaczu, jak i tutaj tymi przyciskami, bo tutaj mamy przyciski takie, takie standardowe i tutaj mamy jeszcze takie dotykowe. Pokażę wam coś śmiesznego, co ten samochód robi. To za chwilę, jak się zatrzymamy na światłach. Ten alarm taki, syrena.
A, czekaj, tutaj... A, komentarze są, tylko ja nie widziałem. <laughs> Sorry.
Tak?
To Daniel tak zasuwasz.
sześćdziesiąt jeden na godzinę kilometrów. <laughs> Składnia na pierwszym miejscu.
Jakie ogólne wrażenie o E dwieście osiem?
Ogólne jest bardzo pozytywne, poza drobnym, nie chcę teraz mówić, bo nie chcę tak jakby spoilerować tego, co mówię w filmie, ale jest tutaj kilka takich funkcji dziwnych, które nie są, które są po prostu bez sensu i są niedopracowane, tak samo jak tłumaczenie systemu, to przed chwilą Adamowi pokazywałem, ale to też wam y, pokażę na, na filmach moich.
Hmm. Hmm.
Zobaczcie, teraz jak wy-, wysiadłem sobie z samochodu, powiedzmy wyłączam samochód, otwieram, otwieram drzwi i słyszycie? Za każdym razem muszę zaciągnąć hamulec y, ręczny, żeby ta syrena ustała. O, teraz znowu ją zwolniłem.
Idziemy, pasy! <laughs>
Więc to jest taka jedna zabawna y, rzecz z tego samochodu. I za każdym razem to jest.
Taki...
I wyobraźcie sobie, że podjeżdżam w nocy, tak w Poznaniu mieliśmy, podjeżdżam w nocy na osiedle, gdzie jest cichutko, chyba nie wiem, pierwsza, druga w nocy. I wysiadam cichutko, bezszelestnie podjeżdżam i nagle syrena na cały, na cały, cały regulator.
Tutaj a, Agema Czopk napisał: nie jest mało intuicyjny, ja w tydzień już wszystko umiałem.
Znaczy, no można się nauczyć w tydzień tego wszystkiego, ale dla mnie, jak dla osoby, która cały czas testuje inne samochody i się muszę przełączać między tymi wszystkimi markami, bo to jest tak, że ja się nauczę na przykład Nissana Leafa, potem się nauczę Jaguara I-Pace'a, potem Audi e-trona, potem Tesli i tak jakby cały czas muszę się...
Porównanie do tego, kiedy już...
I często jeżdżę tymi samochodami, to nie jest tak, że ja go raz biorę na testy i koniec, tylko ja tego często nie pokazuję, ale często jeżdżę tymi wszystkimi samochodami, no i muszę się nimi, pomiędzy nimi przełączać. Jedynym intuicyjnym dla mnie samochodem jest Tesla. No ale to Tesla, może dlatego, że zrobiłem Tesla już tyle kilometrów.
No...
Ale to, to, to jest trudne. Na przykład wczoraj jadąc autostradą miałem problem z tym, jak e, przyciemnić ekran, bo był tak, e, przepraszam, rozjaśnić, bo był tak ciemno i szukałem tutaj bardzo długo, jak to zrobić i to było naprawdę trudne i nawet teraz na tą chwilę nie jestem w stanie na szybko wam pokazać, jak tutaj przyciemnić. Aha, tutaj w opcjach, konfiguracja ekranu, jasność. I widzicie, ile trzeba tutaj przeklikać, żeby wejść w e, ustawienie jasności. I możemy sobie tutaj zwiększać, ale tak na szybko jakbym chciał, to nie da rady. Jakieś komentarze?
Mm, dalej widzę ostatnie nie jest mało intuicyjne.
Ja nawet tak na przykładzie mm, Tesli, a propos styczności codziennej z ludźmi, którzy po prostu nigdy nie mieli styczności z tym samochodem, wchodzą do samochodu, no i jest wielki ekran, na którym wszystko jest przejrzyście rozpisane i po prostu klikają i wiedzą, w co klikają, bo to już jest napisane. Nie muszą wchodzić w jakieś zakamarki menu, tylko ym, łatwo to jest zrobić. Każda rzecz jest jakby taka widoczna, a tutaj jednak trzeba szukać, więc o to chodzi po prostu w tej...
I minusem dla mnie też jest to, że tutaj nie mamy ustawienia nawiewów ani klimatyzacji, e, tylko mamy tutaj przycisk dotykowy, który sobie włączamy i dopiero na ekranie pojawiają nam się, nam się parametry klimatyzacji i tutaj sobie ręcznie ustawiamy.
Ale wielkie te przyciski, Jezu.
Tak. I z drugiej strony to jest też dziwne, że jak mamy Android Auto włączone, to tutaj na środku, tak jak tutaj ten, ten ciemny, ciemna część ekranu idzie, mamy mapę i mamy odwzorowanie telefonu i cały, cały tryb Android Auto, a po lewej, po prawej stronie nie mamy nic, a można by tam na przykład zrobić klimatyzację i ogrzewanie. Tylko ale to osobno zrobili. No jest parę takich kwiatków różnych, tutaj mamy taki schowek fajny z ładowarką indukcyjną. Adam, masz swój telefon?
Ależ oczywiście.
Tutaj spróbujemy.
Dobra, czekaj.
Nowy Samsung S dwadzieścia.
Brand new. Very proud, very happy.
Chyba nie działa.
A dobrą stronę położyć? O, ładuję.
Jest.
Tak, tak, ładuję.
<laughs> Tylko chce.
Jest, działa!
A!
Nie, rozładowujesz samochód.
No tak, od razu pięćdziesiąt kilometrów zasięgu w dół.
Tak.
Okej. Mamy jeszcze jakieś komentarze? Bo
Cześć Daniel, planujesz zrobić jeszcze event albo eventy pojazdów elektrycznych?
Tak, event już jest. I właśnie od razu was zaproszę. Ostatni weekend lipca będzie event, na który was zapraszam. Pod tym filmem nie ma opisu, znaczy pod tym filmem nie ma linku w opisie, ale pod ostatnim filmem, na przykład z, z tym samochodem samoładującym się, możecie wejść na Facebooka i tam jest całe wydarzenie. I już jutro prawdopodobnie podamy nowe informacje odnośnie tego wydarzenia i będzie ciekawie, będzie naprawdę dużo atrakcji, będzie się działo i nie może was tam zabraknąć, więc wpadajcie, bo będzie już w, tej, w tym momencie zapowiedziało nam się kilkadziesiąt osób, więc sprawdźcie to sobie. Ale o tym też opowiem w kolejnych filmach, już za dwa dni będzie kolejny film i się dowiecie może czegoś więcej.
Mm, więcej pytań. Cześć wszystkim.
Cześć.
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 Cze- cześć Wojtek.
Cześć na razie. Tutaj jest y, Loża Łopuszańska, możesz pokazać, ze stacją ładowania.
Pokazuję.
Akurat Leaf się ładuje.
Pokazałem, pokazałem. Tam, tam też się ładowałem kiedyś.
Minęliśmy już od kiedy, od kiedy wyjechaliśmy ze stacji ładowania, to minęliśmy już w sumie trzy ładowarki. Bo jedna w Mokotowie, jedna obok Mokotowa, obok Galerii Mokotów, jedna tu. Więc widzicie, ile jest ładowarek.
Wiesz co, jeszcze jedno mieliśmy. Na Łopuszańskiej jest przy hotelu.
Aha, ale szybka? D C?
E, wiesz co, I N G, więc w sumie nie wiem to.
A nie I N G to A C pewnie, no ale, ale jest.
No A C, nie?
Widzicie, jaki jest duży wybór.
Daniel, kiedy jesteś w Z G? Live trzeba zrobić w końcu.
Yy, pojutrze, Michał, tak.
Michał Pasek.
Pojutrze, więc będę miał akurat czas, to, to możemy zrobić live'a. Od razu was zapraszam w czwartek na live'a z Michałem. Yy, będziemy pewnie jeździć Ioniqiem Michała.
Wujek Iwan, odpowiem za Daniela, nie.
Ale co?
<laughs> Planujesz się przejechać Audi osiem.
Jeździłem. <laughs> Ale to nie jest elektryk.
A czy planujesz?
Nie, nie planuję. No.
No, nic nowego tutaj nie widzę.
No dobra, to kończymy live'a, bo już dojeżdżamy tam, gdzie dojeżdżamy, a nie chcę, żebyście widzieli, gdzie dojeżdżamy. <laughs> Więc dzięki za oglądanie i obejrzyjcie mój ostatni film. Koniecznie z samoładującą się hybrydą. Dzięki, na razie, cześć.
I co, Iksik?
No i iksik.